Dzisiaj taka spokojniejsza sesja. Skoncentrujemy się na naszej szyi, karku i troszeczkę barkach. Także możemy wykonać te ćwiczenia dzisiaj w pozycji siedzącej. Możecie siedzieć na podłodze, możecie sobie usiąść na fotelu czy na krześle, sofie, jak Wam będzie wygodniej. Ja siedzę na podłodze, a Wy dopasujcie do siebie. I pierwsze ćwiczenie, które wykonamy, to będzie unoszenie powoli i powoli opuszczanie barku. Z wdechem unosimy, z wydechem opuszczamy. I znowu wdech i wydech. Myślcie o tym, że z każdym wydechem, kiedy opuszczacie barki, pozbywacie się stresów, napięć właśnie z tej części ciała. I jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie, teraz krążenia ramion. Musimy tu rozruszać nasze mięśnie górnej części pleców. Wszystko razem jest połączone. Więc znowu bardzo delikatnie staram się ściągać łokcie, barki do siebie, tak żeby poczuć, że nasze łopatki schodzą się do środka, że uaktywniamy mięśnie między łopatkami. Bardzo dobre ćwiczenie dla osób z zaokrąglonymi plecami, z tendencją do garbienia się. Tylko co jest ważne, nie pochylajcie się do przodu, nie wyciągajcie głowy. Jeżeli trzeba, to ramiona niżej. Poczujcie, że aktywujecie prawidłowo mięśnie górnej części pleców, bo o to w tym ćwiczeniu chodzi. Wtedy tu rozciągamy klatkę piersiową, która u Was, u osób, które się garbią, jest przykurczona. Te mięśnie są przykurczone. Świetnie, jeszcze raz. Wdech i wydech. Dobrze. Teraz będziemy powoli przechylać głowę na boki. Raz w lewo, raz w prawo. Zawsze łączymy ruch z oddechem, czyli wdech i powoli wydech. Ćwiczenia szyi i karku muszą być wykonywane bardzo powoli, spokojnym ruchem, nie takim żadnym jakimś szarpanym, gwałtownym, tylko bardzo płynnym ruchem, tak żeby kontrolować zakres ruchu i pracę mięśni. To już bardzo ważne ćwiczenia, nie można o nich zapomnieć. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech I wydech. Świetnie. Teraz będziemy przekręcać głowę w prawo, w lewo, siedząc cały czas w pozycji wyprostowanej i trzymając głowę, brodę na tej samej wysokości. Tu się nic nie zmienia. To jest tylko ruch, rotacja naszej głowy, także mięśnie karku, mięśnie szyi, mięśnie górnej części pleców tutaj fantastycznie pracują. I znowu łączcie z oddechem. Tu często przy tych ćwiczeniach na kark i szyję wstrzymujemy oddech, więc łączcie ten ruch z oddechem. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Głęboki wdech i wydech. Świetnie. Teraz góra, dół. Z wdechem unosimy powoli głowę i z wydechem powoli opuszczamy. Jeżeli ktoś takich ćwiczeń nigdy nie robił, to nie forsujcie ruchu, nie unoście głowy zbyt wysoko. Szczególnie te kilka pierwszych powtórzeń, bardzo delikatnie, nie na maksa, tylko tyle, żeby unieść głowę i opuścić. A jak poczujecie, że mięśnie szyi i karku są ok, nic nie ciągnie, nie ma żadnego dyskomfortu, to próbujemy z każdym kolejnym ruchem, czy możemy troszeczkę więcej. Wdech, unosimy głowę. Wydech, powoli opuszczamy. Sprawdźcie barki. Cały czas, najlepiej gdyby były rozluźnione. Jeszcze jeden raz wdech, unosimy. Z wydechem opuszczamy. Ostatnie powtórzenie. Wdech i wydech. Głowę mamy opuszczoną i teraz powolutku ruszamy głową w takim półobrocie w lewo i w prawo. Barki cały czas swobodnie, no chyba że ktoś się garbi, ma zaokrąglone plecy, to może też dodatkowo ściągać barki i łopatki do tyłu. Siedzimy w pozycji jak najbardziej wyprostowanej. I znowu mały zakres ruchu na początku. Jak poczujecie, że mięśnie są ok, gotowe na trochę więcej, to próbujemy zwiększać ten zakres ruchu. Oddech jest naprawdę bardzo ważny, więc nie zapominajcie o tym oddechu. Wdech na jedną stronę i wydech na drugą stronę. Jeśli ktoś ma szybszy oddech lub dużo głębszy, no to oczywiście dopasujcie go do ruchu. Wdech I wydech. Dobrze, wracamy do przodu. Teraz unosimy głowę. I ten sam ruch, tylko z brodą uniesioną. Czyli teraz rozciągamy mięśnie tutaj z przodu szyi. I znowu w jedną i w drugą stronę. Pół obrotu na razie, wczuwając się we własne ciało, jak reaguje wasza szyja, jak reaguje wasz kark, mięśnie barków, pleców. Tu z przodu, w okolicy mostka. Jeżeli czujecie, że przy ruchu do boku tutaj mięśnie nie ciągną zbyt mocno, czujecie, że się rozciągają, ale to nie jest jakieś takie maksymalne, to próbujemy teraz pełny obrót. Jeśli nie, to w dalszym ciągu tylko pół obrotu wykonujemy. I znowu z wdechem unosimy głowę, broda wysoko. Z wydechem powoli opuszczamy. Ja zawsze wykonuję jeden obrót i zmieniam kierunek, a Wy możecie zrobić jak Wam tam wygodnie, tak żeby nikomu się nie zakręciło w głowie. Wdech, broda wysoko, z wydechem do przodu. Zróbmy jeszcze dwa obroty. Wdech i wydech. Ostatni raz. Świetnie. Teraz przechylimy głowę do boku. Unosimy i powoli opuszczamy bark. Czujemy, jak tu rozciągamy mięśnie po lewej stronie. Jeżeli robicie tą stronę, co ja jestem waszym lustrem, to jest to wasza lewa strona. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Możecie trzymać, jeżeli jest wystarczające rozciąganie. Jeśli czujecie, że można troszeczkę więcej, to wtedy wykorzystujemy dłoń, kładziemy to na głowie i lekko ciągniemy w stronę naszego barku. Ale bark jest opuszczony. Unieście i opuśćcie bark, tak żeby tu nie było żadnego napięcia po drugiej stronie. Rozciągamy jedną stronę, więc druga niech sobie odpoczywa.
Świetnie. Zmieniamy stronę. Głowa przechylona i unosimy, opuszczamy bark kontrolowanym ruchem. To jest bardzo ważne, ciągle o tym przypominam, bo tu grawitacja działa, więc jeżeli rozluźnimy mięśnie, to ten bark nam tak spadnie gwałtownie. I jeśli mięśnie nie są elastyczne, to możecie tutaj sobie coś naderwać, więc zawsze i do góry, i na dół kontrolowanym ruchem. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. I trzymamy lub znowu dodajemy tutaj troszeczkę więcej obciążenia na naszą głowę, tak żeby bardziej rozciągnąć mięśnie po drugiej stronie, ale bark opuszczony. Swobodny oddech, uśmiech na twarzy i powoli rozluźniamy. Unosimy barki i opuszczamy. I jeszcze raz takie koło zakręcimy. Na przemian prawy, lewy bark do góry i do przodu. Świetnie. 10 minut dla naszej szyi, żeby się poczuła lepiej, szczególnie dla osób, które dużo czasu spędzają w pozycji siedzącej i ta głowa gdzieś tam się ciągnie do przodu. Warto te mięśnie porozciągać. Super. Kolejne 10 minut za nami, kolejny dzień za nami. Przebijamy naszą wirtualną piątkę.